Siemanko drodzy widzowie, witam was z gali Gromda jedenaście. Jest ze mną Mateusz Don Diego Kubiszyn, cześć.
Siema, witam, siema, witam was.
No i może zacznijmy od Gromdy. Jak oceniasz dzisiejszą galę? Jakaś krew na koszuli, pytanie skąd?
Pierwsza krew z naszego pojedynku <laughs> Don Diego kontra Balboa.
No jak oceniasz swojego przyszłego rywala?
Czy ja muszę go oceniać? Przecież wszyscy dobrze wiemy, że to jest gość, z którym stoczę po prostu miano, walkę o miano największego skurczybyka w tej branży, także tu można mówić cokolwiek, nie? Ale no to jest czemp i nieważne, kto wygra tą walkę, czy ja, czy Bartek, to obydwa jesteśmy najlepsi, no i tego nikt nie jest w stanie podważyć.
Jak byś skomentował e, dzisiejszą walkę wieczoru, to co dzisiaj się tutaj działo między Łukaszem Parobcem właśnie a Balboą?
Panowie pokazali wszystko, co, co mieli w zanadrzu, wszystko, co mieli przygotowane, bo jakby nie patrzeć, ja też myślałem, że skończy się szybciej ta walka, że w trzeciej rundzie, ale pięć rund, może nie była to jakoś super długa piąta runda, ale pięć rund, więc pełny dystans. Eee, Gołcik jak zwykle nieśmiertelny, zmartwychwstał za każdym ciosem, po każdym ciężkim ciosie, więc e, tutaj szapoba mocny, a, a Balboa dynamit w łapach i no to, czego się spodziewałem po tej walce, no jestem najedzony, o.
No chyba każdy z nas jest najedzony po tym starciu, drodzy widzowie. E, jak oceniasz dzisiejszą całą galę Gromda jedenaście?
Bardzo pozytywnie, wiesz, w porównaniu do ostatnich kilku gal, no to mega dobrze odebrałem właśnie pojedynki i zarówno te w turnieju i tak samo te super fighty. Wiadomo, że mogło być jeszcze odrobinę lepiej, nie? Bo zawsze chciałoby się, ale, ale mimo wszystko oceniam tą galę bardzo na plus. Podoba mi się też to, że finał został przeniesiony na następną galę, że nie jest to powiedzmy e, zwycięzca turnieju po prostu przez kontuzję przeciwnika, a zapowiada się naprawdę bardzo fajna walka i no i ten Żyleta, tak, Żyleta, mam, tak, myślałem w ogóle już po tej pierwszej walce nie widziałem właśnie z Romkiem, ale gdzieś tam jakieś ułamki, urywek mi się pojawiały, no myślałem, o nawet, nawet spoko, nie? A później po drugiej walce myślę, no gość ma papiery na, na zwycięstwo i wydaje mi się, że nawet w tej dogrywce, że, że, że on zwycięży, znaczy no w dogrywce, w tym finale następnym, że to on zwycięży tą walkę. No ale co, no jeszcze... Aha, jeszcze super fighty.
Łazar mnie zaskoczył tym spokojem i tym naprawdę jak bardzo mądrze zawalczył. Nie spodziewałem się tego po nim. Myślałem, że w końcu odpali wiatraki, ale wytrzymał tą presję. Wiesz, narożnik też na pewno bardzo mocno tutaj mocną rolę odegrał, więc to mi się podobało. Eee, właśnie tam obijanie dołów, e, no i skończył właśnie później tym podbródkiem. Eee, walka Mario i Wasyla, bardzo ciekawa. Też dużo się działo w tym pojedynku. No szkoda, że rzeczywiście była to kontuzja, bo, bo nadal mogła ta walka pójść w drugą stronę, ale nawet e, przez moment było zagrożenie, że Mario, mimo że skontuzjowany, to, to też mógł e, zwyciężyć, bo jakby nie patrzeć, drapieżnik, mimo że jest zraniony, dalej jest niebezpieczny.
Mateusz, dzisiaj rozmawiamy na Gromdzie, ale ostatnio, ostatnio możemy cię widzieć również na High League i... i, i...
Coś mi to zaczepia.
<laughs> Zaraz pogadamy. I, i, I tam cię zobaczymy w najbliższym czasie. Walka z zawodnikiem K S W, z medalistą olimpijskim Damianem Janikowskim w M M A. Jak dobrze się czujesz w zapasach i jiu-jitsu brazylijskim, Mateusz?
Ja bardzo dobrze czuję się w M M A. Odczepcie się w końcu tych zapasów. Walczymy w M M A, a nie w zapasach. No kurczę, nie wiem, każdy mówi, a zapasy, zapasy, zapasy. No nie. Robimy M M A, więc siłą rzeczy, e, ale czuję się coraz lepiej. Nie powiem, że czuję się jak ryba w wodzie.
To jak się czujesz w tym M M A w parterze?
A, tak. Coraz lepiej, wiesz, coraz e, bardziej zaczynam rozumieć ten sport, bo to no myślę, że od tego trzeba zacząć, e, że mm, zaczynam jakby łapać te nawyki ruchowe, gdzie wsadzać ręce, co robić z ciałem, żeby powiedzmy, czy wybraniać ten parter, czy, czy już tam próbować wstać i tak dalej. Wiadomo, wszystko zweryfikuje klatka, aczkolwiek no, nie boję się, nie obawiam się tego i, no i wiem, że sobie krzywdy jakiejś tam dużej nie dam zrobić, jeśli do tego dojdzie, a mam plan, żeby do tego nie doszło.
Tam jakiś zakład jest między wami chyba, co?
Tak, tak. <laughs> Na ostatnim wywiadzie założyliśmy się, że jeżeli Damiano mnie obali, no to płacę mu stówę, ale jeżeli ja jego obalę, no to on mi płaci klocka.
To chyba dobry zakład.
No bardzo dobry zakład, bo nawet jeżeli obalimy się nawzajem, no to ja jestem dziewięć stów do przodu. <laughs>
Widzisz to jako obalasz Damiana Janikowskiego? Nie po ciosach?
Tru- Trudno mi to jakoś zwizualizować sobie, ale jak to się mówi, zawsze oczekuj nieoczekiwanego.
Mamy Gromdę, najtwardsze, najtwardsza formuła walk w Polsce. Mamy High League. Organizacja, jakby nie patrzył, jednak bardziej freakowa. Czy ty myślisz o wejściu w takie zawodowe, pełnoprofesjonalne M M A w Polsce?
Myślę, że walka z Damiano to już jest wejście w taki, powiedzmy, pierwszy krok do profesjonalnego M M A. Aczkolwiek nie traktuję tego jako mojego celu życiowego. Zobaczymy, co się zmieni, wiesz, może być po walce być tak, że, że nagle zapałam wielką miłością do M M A i stwierdzę, to jest to, co chcę robić i, i będzie Gromda i M M A, ale na chwilę obecną nadal dla mnie to jest super fajna przygoda, i, no ale poniekąd też wejście w duże M M A.
Jakieś ciekawe propozycje walk pojawiają się oprócz Gromdy i High League?
Nie skupiam się na tym na razie, mam, mam co robić, spokojnie.
No także co, dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Drodzy widzowie, niebawem Don Diego kontra Damian Janikowski. Bardzo ciekawe zestawienie, oglądajcie. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Dzięki, siemano, pozdrawiam. A tak w ogóle to zapraszam Was na ten pojedynek. Nie tylko przed telewizory, a także na trybuny. Oczywiście na trybunach strefa Team Don Diego. Wykupiony mamy sektor, także zapraszam do mnie po bilety. A po walce przychodzę bezpośrednio do Was i co? I rzucam rękawice z walki, rzucam koszulkę z walki i jeszcze parę innych fantów, także dodatkowo można sobie te fajne rzeczy z gali przywieźć, więc suwenirki zawsze wskazane. <laughs>
Materiał zawierał lokowanie produktu.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Siemano.